Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować przepyszne, puszyste oponki drożdżowe. Zapraszam do oglądania. Do ich przygotowania będą nam potrzebne 3 szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności 250 ml, 1 szklanka ciepłego mleka, 2 łyżki suchych drożdży, pół kostki masła, czyli około 100 gramów, 2 jajka, 1 łyżka cukru waniliowego, 1 budyń waniliowy bez cukru, waga budyniu to 40 gramów, pół szklanki cukru, 500 ml oleju do smażenia oraz pół szklanki cukru pudru do oprószenia. Bierzemy średniej wielkości miskę, wsypujemy drożdże, wlewamy mleko, wsypujemy cukier waniliowy oraz zwykły cukier, mieszamy i pozostawiamy na 10 minut. Kiedy drożdże zaczęły już pracować, dolewamy przestudzone, roztopione masło, wbijamy jajka, mieszamy, wsypujemy budyń oraz przesiewamy mąkę. Mieszamy, a następnie zagniatamy ciasto ręką. Gotowe ciasto nakrywamy folią spożywczą i odkładamy na godzinę w ciepłe miejsce do wyrośnięcia. Kiedy ciasto podwoiło swoją objętość, zdejmujemy folię. Ciasto przez chwilę zagniatamy. Wyjmujemy z miski. Blat lekko podsypujemy mąką. Ciasto rozwałkowujemy na grubość około pół centymetra.
Szklanką wycinamy koła. I kieliszkiem lub tylką do ozdabiania tortów wycinamy małe kółeczka w środku. Oponki odkładamy na deskę lub na inną podstawkę. Pozostałe ciasto ponownie rozwałkowujemy i wycinamy kolejne oponki. Oponki wycięte. Na patelnię wlewamy olej i rozgrzewamy go do około 175 stopni. Kiedy olej jest dobrze rozgrzany, układamy na nim oponki i smażymy po 2 minutki z każdej strony na złoty kolor. Gotowe oponki odsączamy na ręczniku kuchennym papierowym. Oponki gotowe. Możemy je teraz posypać cukrem pudrem. Z podanego przepisu wyszło 25 sztuk. Jeśli spodoba Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.